Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale Zwierciadło Duszy i zapraszam Was do wysłuchania, czytania horoskopu dla wszystkich bliźniąt na miesiąc dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Więc teraz tak, omówimy związki, przejdziemy do singli, a następnie do spraw zawodowych. Ogólnie już mówię Wam na samym początku, nie będzie to dobry miesiąc dla, dla Was. Będzie to bardzo trudny miesiąc. Będziecie tutaj walczyć po prostu albo z Waszym partnerem, albo z ludźmi dookoła, albo sami ze sobą. Dobrze, jeśli chodzi o związki, piątka buław, brak porozumienia z partnerem, partnerką na każdym poziomie. Co to oznacza? Oznacza to, że jesteście na dwóch różnych polach energetycznych, wibrujecie innymi wibracjami i są tak one odległe od siebie, że po prostu jeden drugiego nie słyszy, co jeden do drugiego mówi. I tutaj taka walka z wiatrakami, e, dosyć ciężka dla Was. Wy już nie macie siły, albo Wasz partner nie będzie miał siły, ale jest taka chęć tą ostatnią buławą podniesienia się, jakaś nadzieja i jeszcze albo walczenie o swoje, albo walczenie o ten związek. Tu już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Przyczyną brak balansu. Właśnie, no to mi się zgadza. To tak jak Wam powiedziałam, Wy nie jesteście na tym poziomie samym energetycznym. I teraz tak, we wyzwaniu macie króla mieczy. Ta karta mówi, może mówić o tym, że jedno z Was będzie bardzo zdystansowane do drugiej osoby, mogą być ciche dni, mogą być jakieś strategie w głowie e, tworzone, obmyśliwane, e, obmyślane i tak dalej, planowanie czegoś, e, taka cisza przed burzą, e, takie nawet trochę, nie wiem, taką poczułam coś takiego jak branie, e, jakieś, zbieranie takiej silnej artylerii, tak, na tą drugą osobę, czyli taka cisza przed burzą. Na dążeniach królowa mieczy, czyli tak samo, czyli tak jakby jedno i drugie tutaj się nie może dogadać, bo jeden drugiego nie słyszy siebie, bo tu nie chodzi o to, że, że jedno drugie jest niemądre czy nierozsądne. Wy jesteście na dwóch różnych poziomach energetycznych, a to oznacza, że jedno, nieważne co powie drugiemu, to to się odbije się jak o ścianę. Było kiedyś takie fajne wideo, było pokazane właśnie, jak działają herce, czyli jeżeli uderzano, jeżeli był powiedzmy tam powiedzmy były dzwoneczki czy coś o danym, o danych hercach i ktoś uderzał wyższymi wibracjami, to w ogóle tam to nie zareagowało, ale kiedy w momencie, kiedy za, Jakby zadzwonili tymi samymi hercami, tak? A uderzyli, powiedzmy tam, nie wiem, czy po prostu wytworzyli te same herce, to zadziałało na tamto, co było. Także tutaj to jest nieporozumienie energetyczne, a nie tutaj, że jedno jest mniej, mniej, mniej bądź bardziej rozsądne. I teraz tak, Królowa Mieczy również mówi, że to Wy też chcecie się odciąć od tej drugiej osoby. Być może za dużo tutaj słów było powiedzianych i już nie macie siły i Boże, kiedy ta osoba mnie zrozumie albo kiedy mnie usłyszy, co ja mówię, bo jako grochem o ścianę i po prostu jedno idzie do drugiego pokoju, drugie do drugiego, albo w ogóle wychodzi z mieszkania i tutaj jest taka jedno i drugie, nie ma nic nikomu już więcej do powiedzenia. Tak jakby szkoda było w ogóle rzucać więcej e, słów. To, co przychodzi do Was z zewnątrz, to trójka kielichów, albo jedno z Was e, ma kogoś na boku, jest trójkąt, albo jest tak, że czeka Was jakaś impreza jeszcze wspólna, musicie gdzieś razem wyjść, rodzinna bądź z przyjaciółmi. No jest jakaś radość, która przychodzi z zewnątrz. Może dogadacie się poprzez wyjście gdzieś, tak? Do restauracji, czy do jakiegoś, nie wiem, klubu, czy w ogóle jakiś wypad ze znajomymi, czy z rodziną. Może to trochę Was scalić. Król buław to takie trochę moim zdaniem przygotowywanie się, tak jak powiedziałam tutaj, strategii, a przygotowywanie się takie trochę do ataku. Nie wiadomo po co, moi drodzy. Nie ma co się tak denerwować, tyle Wam powiem. No spokojnie. Bo jeżeli się nie dogacie, nie dogadacie się w nerwach, to, tym, to, to, no to nie ma sensu, to jedynie można spokojem coś spróbować załatwić, załagodzić, tak? E, to, czego Wy się obawiacie, dziewiątka kielichów, czyli to, że jakby mm, nie spełnicie ze sobą swoich marzeń, że Wasze marzenia uległy w gruzach, czy coś tam się u Was w życiu e, zakończyło. To są Wasze obawy. A natomiast Wy macie jeszcze również piątka mieczy na poziomie potencjalnego wyniku, czyli jedno z Was będzie się czuło przegranym. Nie wiem, które, ponieważ tutaj jakby Wy jesteście w takiej opozycji do siebie, że macie takie same szanse być pod, na tym poziomie piątki mieczy. Jest to czytanie dla bliźniąt, więc mogę bardziej być skłonna ku bliźniętom, ale i tutaj trzeba wszystko odwracać. To jest czytanie ogólne, nie jest to czytane indy-, czytanie indywidualne. <coughs> Przepraszam.
Także będzie trzeba tutaj e, patrzeć w dwie strony. E, dobrze, jeżeli chodzi o kartę Radę, no to tutaj trochę więcej miłości Wam potrzeba, tak? Tutaj, żeby się zestalić trochę, dziesięć kielichów. E, karta świata mówi również o tym, że potrzebujecie urlopu, wyjazdu gdzieś, um, otwartości na tego partnera, właśnie na to, co on mówi. Może nie tyle, co, co ten partner bądź partnerka was nie słyszy, to może ty właśnie, bo, bo to w dwie strony, tak jak powiedziałam, jedno drugiego nie słyszy. Ale to może chodzi o was, że to wy powinniście się otworzyć bardziej na to, co ten partner bądź partnerka mówi. Jest to jakiegoś rodzaju doświadczenie, nauka dla was. No i tutaj potem jest też również, dążąc dalej, siedem buław, czyli obrona poprzez atak. Może być nawet dojść do tego, że ktoś może wyjść gdzieś, być, być możecie być w separacji. Osiem buław, będziecie się komunikować, <laughs> albo będziecie, ojejku, albo będziecie w domu tym samym, ale będziecie komunikować się za pomocą telefonu, komunikatora. O nie, to nie, nie, to nie, to nie ma sensu, to już jak w przedszkolu, <laughs> moi drodzy. Dobrze, takie czytanie dla bliźniąt. Oczywiście te bliźnięta, które dogadują się ze sobą, to czytanie nie jest dla Was, tak? To się nie przejmujcie tym czytaniem. Jeśli chodzi o single, no to single tutaj już same nie wiedzą ze sobą, co mają zrobić. Tutaj same się kłócą ze sobą, nie czują się dobrze ze sobą. Chciałyby pewno mieć kogoś, a nie mogą, albo jakby ciężko im stworzyć jakiś trwały związek partnerski. Może ciągle ktoś Wam umyka, ucieka i Wy już czujecie, że nie macie sił. E, Tutaj jeszcze jest jakaś nadzieja, ale to taka już naprawdę iskierka gaśnie. E, Brakuje Wam totalnie balansu e, na każdym poziomie. E, Moi drodzy, tak mi przyszło do głowy. Skierujcie energię wewnątrz siebie, nie na zewnątrz, bo Wy szukacie kogoś i, i czujecie się tak, jakbyście nie mieli balansu, bo nie ma, bo nie macie nikogo e, przy sobie. Kiedy znajdziecie szczęście wewnątrz siebie, to ta osoba przyjdzie do Was, tak? A Wy znajdziecie ten balans i harmonię. Natomiast macie królową mieczy tutaj na dążeniach, <laughs> czyli z jednej strony e, no macie też dystans do tego, może nawet nie wierzycie, e, że ktoś się pojawi. Tacy jesteście, z jednej strony byście chcieli, jesteście źli, że nie macie, nie macie tego balansu, e, wszystko Was denerwuje i drażni, a z drugiej strony ta królowa mieczy, jesteście kompletnie chłodni, macie podejście chłodne do każdego, kto się do Was zbliży, macie dystans. Na poziomie wyzwania to samo, król mieczy, bardzo dużo chłodu i jakby dystansu do drugiej osoby. Natomiast tutaj ktoś się może pojawić, król buław w najbliższej przyszłości, czyli ktoś, może być to trygon ognia, baran, strzelec bądź lew, ale niekoniecznie musi być, może być to po prostu ktoś, kto ma temperament, kto jest bardzo energiczny, ktoś, kto podejmuje szybko decyzje.
I po prostu, i też ktoś, kto lubi na przykład jakieś tam romanse, wyjścia i tak dalej. As mieczy również mówi o tym, że jest możliwość odcięcia się od tej negatywności, którą Wy macie w sobie, a, i jest możliwość wychodzenia właśnie, no to właśnie, dokładnie, trójka kielichów, co powiedziałam tutaj, jakieś wspólne wyjścia, ktoś się do Was tutaj e, może pojawić w najbliższym e, czasie, tylko jednak jeszcze taka e, mała uwaga, żeby nie było tyle chłodu, co jest tutaj, żeby troszkę tutaj ocieplić to, tak? Bo tym bardziej, że to jest ogień. Pamiętacie, wy jesteście wiatrem, powietrzem, to jest ogień, powietrze wznieca ogień, także tutaj może być grubo, żeby iskry nie poleciały, żeby się też ten płomień nie spalił zbyt szybko, to za bardzo tego powietrza nie podsysać, czyli trochę z-, zmniejszyć ten dystans. Dziewiątka kielichów, jest możliwość spełnienia jakby tego marzenia waszego, tak? Tylko wy się czujecie już tutaj w jakiś sposób przegrani, no właśnie, to jest ten dystans, który wy tutaj macie, że wy się już czujecie na samym początku przegrani. A w Radzie jest tutaj dziesiątka kielichów, tutaj jest możliwość spotkania kogoś. Ta osoba może być z daleka, z, z innego kraju. E, Możecie wy być w innym kraju, mieszkać niekoniecznie w Polsce, ale poza granicami i spotka kogo-, spotkać kogoś. I to będzie dla was jakieś nowe doświadczenie życiowe. Moi drodzy, takie czytanie dla bliźniąt, jeśli chodzi o singli. Teraz sobie omówimy sprawy zawodowe. Jeśli chodzi o pracę, to tutaj też dużo zamieszania na różnych polach. Coś tutaj się wydarzyło. Jest tutaj również możliwość jakby wyjścia z tego cało. Nie wiem, o co tu chodzi, z kim wy się kłócicie. Może dojść do kłótni z kimś, z kimś wyższym, na, na wyższym stanowisku albo z jakimś innym pracownikiem. Nie będziecie mogli się dogadać. Brak porozumienia z obu stron, ale jest to jakby właśnie, bo tu w sumie jest na, na poziomie problemu, czyli nawet w sumie nawet, nawet tej szansy, tej buławy nie widzę na poprawienie tego, szczerze mówiąc. Dwójka pentakli to jest właśnie ten ład w tej pracy, ten zaburzenie tego balansu. Król mieczy i królowa mieczy, bardzo dużo dystansu, a, ale też dobra strategia. Dobra strategia, jeśli chodzi o, o to, żeby wyjść z tych opałów, z tej kłótni, żeby się wybronić. Tutaj jest potrzebna dobra strategia, ale też zdystansowanie się, czyli jakby żeby odłożyć te emocje na bok, tak? Nie wiem, co tutaj, jest tu mi tylko pokazane, że tutaj się będzie dużo działo. Natomiast co się będzie działo, to nie powiem Wam, bo słuchają mnie różne bliźnięta i wykonują różne zawody. Także jest to czytanie ogólne, nieindywidualne, ciężko mi się tutaj odnieść. Wiem po prostu, że będą w pracy nieporozumienia, będzie brak balansu, stracicie taką równowagę.
Może też również to być utrata równowagi finansowej. Więc tutaj będzie potrzeba może poprzez utratę jakby tego płynności finansowej i tutaj stracicie jakby nadzieję na to, że może być lepiej, to Wy możecie wybuchnąć, tak? Potrzebujecie na pewno dobrej strategii tutaj, aby wyjść z tego cało i trochę, żeby to, tak powiedziałam, ochłonąć, ochłonąć te, ostudzić te emocje. Król buław, który w najbliższej przyszłości się może pojawić, który będzie chciał rozwiązać jakiś konflikt, który tutaj nastąpił. Natomiast nie wiem, czy to będzie na Waszą korzyść bądź nie, bo tutaj jest piątka mieczy, poczucia bycia przegranym. Albo Wy się kłócicie o jakieś większe zarobki, coś Wam obiecano i nie, nie dopełniono tej na przykład obietnicy, albo utrata płynności finansowej, czyli obiecano Wam, na przykład umowa, umowa Wam się kończy na okres próbny i nie przedłużą Wam tej umowy i stąd ta walka i tak dalej. A tutaj ten król buław może oznaczać kogoś, kto po prostu jakby no niczego nie wskóracie, tak? Bo tutaj jest as mieczy w możliwościach, czyli jakby odcięcie się od tego, ale odcięcie to może być odejście też również. Piątka mieczy mówi o poczuciu bycia przegranym. Natomiast co przychodzi z zewnątrz, jakaś tutaj jest zabawa, trochę radości, może jakieś party, jakaś impreza pożegnaniowa, coś takiego. Trochę tutaj czujecie się dziewiątka kielichów, jakbyście stracili swoje marzenia. Tak jak mówię, ktoś może Wam obiecał lepsze pieniądze albo obiecał Wam umowę o pracę, czyli stałą umowę, a tu coś poszło nie tak i tutaj Was trochę poniesie. Natomiast dziesiątka kielichów mówi również o tym, żeby trochę bardziej podejść do tego uczuciowo, w sensie uczuciowo zrozumieć to trochę, tak? Albo żeby po prostu na przykład to miejsce pracy nie było dla Was, bo teraz też jest tak, że to, tak jak już mówiłam wcześniej, wszystko, co jest zbudowane na złych strukturach, na fałszywych, na błędnych, wszystko musi runąć. I może to, co tutaj jest, to również nie było dla Was. I Wy może tutaj jakaś impreza pożegnaniowa, tutaj jacyś znajomi, może z tej firmy z kimś się zżyliście, może macie jakąś taką grupkę ludzi i tutaj chodzi o to, żeby jakby skupić energię na tych osobach, które, które tam powiedzmy poznaliście. Również jest możliwość na przykład wyjazdu za granicę.
Może być też tak, że Wy jesteście też na przykład za granicą, tak? Możecie kogoś też również spotkać w pracy, stworzyć związek tutaj, tak? Może być również to, że potrzebujecie więcej doświadczenia w tym, co robicie i to mogło spowodować, że na przykład nie przedłużono Wam umowy. Ale tutaj chodzi o taką otwartość, żebyście byli bardziej otwarci, tak jak mówiłam, jeśli chodzi o, o to, żeby jakby podejść do wszystkiego z, z dystansem, żeby te emocje ochłodzić i żeby jakby, jakby nie walczyć z tymi wiatrakami, bo to tylko pójdzie w drugą stronę, żeby zatrzymać się i postarać się to bardziej jakby przyjąć to, tak? Przyjąć to na klatę. Um, nie odbierać to jako wroga, tylko być może za, um, za dar, tak? Może tak miało być yy, i Wy nie powinniście być w tej pracy, bo może czeka Was jakaś inna praca, może kogoś poznacie w innej nowej pracy, może wyjedziecie za, wyjedziecie za granicę i tam kogoś poznacie. W jaki sposób zdobyliście doświadczenie, ale jeszcze Wam tego doświadczenia brakuje. Także na pewno, gdyby coś się stało tutaj i byście stracili tą pracę, to na pewno jest możliwość znalezienia czegoś nowego. Jest na pewno tutaj jakieś znajomi w tej pracy, z którymi będziecie być może utrzymywali kontakt już po odejściu. Jest szansa na poznanie kogoś w innej pracy, w innym miejscu i jest szansa również jakby wyciągnięcia wniosków i tego doświadczenia, które tutaj jakby otrzymaliście do nowej pracy. Także w sumie nie ma też tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie ma się co trzymać energii, która nie jest dla Was przeznaczona. Trzeba po prostu iść dalej. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Życzę Wam udanej soboty. Buźka, pa, pa.